Panie premierze, witamy w Strasburgu. Mógł pan już usłyszeć, jak wielkie nadzieje pokładane są w polskiej prezydencji. W zeszłym tygodniu usłyszeli o tym ministrowie naszego rządu koalicyjnego od przedstawicieli Renew Europe w Europie, w Warszawie. Skupię się dziś na dwóch kwestiach oczywistych, na bezpieczeństwie i na gospodarce, bo to sfery absolutnie fundamentalne, a nawet egzystencjalne dla Polski i dla Europy. Po pierwsze, bezpieczeństwo, leitmotiv polskiej prezydencji. Europę trzeba przygotować na najgorszy możliwy obrót wydarzeń, zapewniając najwyższej jakości uzbrojenie. Organizacyjnie wprowadzając najlepsze plany obrony cywilnej oraz infrastrukturalnie zapewniając bezpieczeństwo infrastruktury krytycznej także przed cyberzagrożeniami. Do tego potrzebne są ogromne nakłady i przyjęcie odpowiednich planów, takich jak EDIP, program na rzecz europejskiego przemysłu obronnego. Bardzo liczę, że polska prezydencja zdoła zbudować porozumienie w tych trudnych sprawach, bo nie mamy dziś innego wyboru. Po drugie, gospodarka. Potrzebujemy nowej polityki przemysłowej bez kategorycznego zaprzeczenia Zielonemu Ładowi, obrony interesów gospodarczych Europy, pokazania ambicji rozwojowych i jasnego przywództwa. Europejski przemysł stoi przed wielkimi wyzwaniami w związku z niską konkurencyjnością i dominacją technologiczną ze strony Chin i Stanów Zjednoczonych. Musimy zbudować suwerenność technologiczną Europy i egzekwować prawo europejskie co do joty. Potrzeby wsparcia przemysłu, także polskiego, są ogromne, a środki w budżecie europejskim niewystarczające. Bez odpowiedzi na amerykański IRA i inne tego typu programy Polska nie zwycięży w globalnym wyścigu.
Thank you.
Panie premierze, powodzenia, liczymy na dobrą współpracę.
Thank you.